Dzień dobry, dzisiaj mamy takiego Lexusa IS 300h na naprawę baterii. Pokażemy, jak czyścić filtr do chłodzenia baterii. Tak jak w Aurisie, to również posiada taki filtr. Tutaj już mam rozebrana, bateria znajduje się tutaj. Również od spodu trzeba dwie śruby odkręcić. Taki rękaw. I tutaj mamy taką siatkę. No widać, że jest zapchana, nie całkowicie, ale jest. Także to czas od czasu trzeba przedmuchać. Powietrze pobiera się właśnie tutaj, spod ręki. Generalnie ten model jest bardzo ładny, ale bardzo mocno zużywa baterię. Oryginalna przejeżdża jakieś 200 tysięcy. No i mamy na to rozwiązanie. To jest moduł, który kontroluje temperaturę baterii, trzyma ją w granicach od 30 do 36 stopni, załącza odpowiednie wyższe biegi. Do 30 stopni działa fabryczny sterownik hybrydy, działa automatycznie, pobiera jakieś 10 mA przez łącze OBD. No i potrafi przedłużyć życie baterii minimum 1,5 razy. Także macie jakikolwiek model hybrydowy Toyoty Lexus, jest to wspierane przez ten moduł od RX-a do Camry, do Priusa, dwójki, trójki, Aurisy, CT-ki, wszystkie auta hybrydowe z baterią niklowo-wodorkową. To jest wspierany przez ten model piękny. Zapraszamy serdecznie, pozdrawiam.